Pani przewodnicząca, jak ocenia pani jakość ustaw zdrowotnych, które trafiają do Senatu?
Źle. Dlatego, że po pierwsze najczęściej to są tak zwane szybką ścieżką, czyli bez konsultacji społecznych i niezależnie czy one są rządowe czy też poselskie, to jednak uważam, że czas, który powinien być przeznaczony na dyskusję nad ustawą przed tym, zanim trafia do Sejmu, jest ogromnie ważny. To po pierwsze. Po drugie, w trakcie procedowania bardzo często mamy tak zwane wrzutki, czyli w ogóle niezgodne z tematem, niezgodne z podstawowym, z podstawową ustawą. Przykładem jest chociażby ustawa o jakości, która wczoraj została przeprocedowana i w ostatniej chwili powstał nowy fundusz, fundusz utworzony na potrzeby sportu w wysokości dwudziestu milionów, który to będzie wydatkowany na różne inne cele, a nie świadczenia zdrowotne.
I co państwo zamierzają zrobić z tą ustawą?
Zobaczymy, no oczywiście bardzo wnikliwie się jej przyjrzymy, zobaczymy, jaka będzie ocena prawników, ale z wstępnej oceny wiem, że jest wiele zastrzeżeń natury konstytucyjnej, co już tak naprawdę już na początku kładzie cień na tej ustawie. E, bardzo możliwe, że będziemy szli w kierunku odrzucenia ustawy w całości.